Cześć! W ostatnich filmach opowiadałem Ci, w jaki sposób inwestujemy, w jaki sposób współpracujemy z naszymi kontrahentami, z naszymi klientami, jak możemy razem, wspólnie, jako partnerzy inwestować w nieruchomości. Prowadzimy w tej chwili projekt w Bydgoszczy. Tam zostało nam jeszcze kilka mieszkań, mamy jeszcze lokale usługowe, między innymi lokal, w którym mamy podpisaną umowę wieloletnią z jedną z wiodących sieci spożywczych. Zastanawiasz się na pewno, jak zacząć. Jeżeli jesteś początkującym inwestorem, nie wiesz, od czego zacząć, nie wiesz, w jaki sposób do tego się przymierzyć i jakie środki są do tego potrzebne. To, co widzisz za mną, czyli rzuty nieruchomości, to są mieszkania, które są jeszcze dostępne w tej lokalizacji, w tym projekcie. Czyli mieszkania, które mają 30, 40, 50 metrów, które mają chociażby balkon, który jest, jak wiem, bardzo istotny dla Ciebie, jak i dla najemców, którzy są Twoim targetem, bo dopiero z tego będziesz zarabiać. Takie mieszkania mogą Ci posłużyć jako wstęp do swojej wolności finansowej, wstęp do zarabiania na nieruchomościach albo kolejną inwestycją, którą prowadzisz i zbierasz sobie mieszkania jako portfel inwestycyjny, jako swoje zabezpieczenie. To, co się dzieje na rynkach finansowych, to, co się dzieje na świecie, rzeczywiście pomaga w tym, żeby podjąć tą trudną decyzję, żeby uchronić się chociażby od inflacji, uchronić się od wzrastających stóp procentowych, żebyś mógł bezpiecznie, żebyś mógł zacząć myśleć o sobie, o swojej rodzinie oraz cieszyć się z tego wolnego czasu, który masz, ponieważ pieniądze pracują na ciebie. No ale one nie pracują same, tak? One pracują dzięki temu, że gro ekspertów, gro doświadczonych ludzi również w tym Ci pomaga. Czyli przy takim mieszkaniu, jak na przykład tutaj za mną, to jest chociażby przeprowadzenie remontu, to jest znalezienie najemcy, to jest wynegocjowanie odpowiedniej stawki również, jeżeli chodzi o ten najem, a potem dbanie o tego najemcę i dbanie o to, żeby była ciągłość tej umowy. Jeżeli zastanawiasz się nad tym, czy to jest dobry czas na inwestycje, to powiem Ci, że dobry czas był wczoraj, przedwczoraj, a nawet i rok temu. Dzisiaj pędzące ceny nieruchomości, które obserwujesz na rynku, na pewno przeglądasz ogłoszenia, jeżeli chodzi o nieruchomości i łapiesz się za głowę z miesiąca na miesiąc. Jak to wzrasta, wzrasta i cały czas wzrasta. To niestety nie zatrzyma się. Niestety dla Ciebie, jeżeli będziesz odwlekać tą decyzję, a stety, jeśli podejmiesz ją już dzisiaj, ponieważ to, co było rok temu, dzisiaj już jest mało możliwe, jeżeli chodzi o ceny nieruchomości, a za rok już na pewno nie będzie możliwe. Wzrastające ceny nieruchomości, wzrastające ceny z materiałów budowlanych, robocizny, wzrastające ceny również najmu. To jest element, na który warto zwrócić uwagę i przestać zastanawiać się, przestać odwlekać tą decyzję. Jeżeli masz na to siłę, zadzwoń, umów się na spotkanie, napisz maila, wszystkie informacje masz na dole i zacznij zarabiać na nieruchomościach, zacznij zarabiać pasywnie, czyli w momencie, kiedy masz swoją pracę, jesteś na etacie, prowadzisz swoją firmę, te pieniądze pracują na ciebie bez twojego udziału, ciągłego udziału, tylko to są wizyty dwie u notariusza, to są wizyta jedna na nieruchomości, a potem razem z ekspertami, czyli na przykład z nami, możesz prowadzić taką inwestycję. Kupując jedno mieszkanie w roku, kupując dwa mieszkania w roku, kupując mieszkanie, które będzie na ciebie zarabiać. Następne inwestycje, które mamy w przygotowaniu już niedługo, natomiast jeszcze dzisiaj to jest ostatnia szansa na to, żeby jeszcze załapać się na inwestycje w Bydgoszczy. Dlatego nie czekaj, zadzwoń, umów się na spotkanie i zarabiaj. Cześć!